Chcieliśmy właśnie, żeby nasza akcja była na samym początku bachanaliów, kiedy studenci jeszcze mogą oddawać tą krew. Wiadomo, później wpadną w wir zabawy, nie wszyscy będą myśleli o tak szczytnych celach. Dlatego też ta akcja jest w pierwsze 2 dni bachanaliów.
Pomóc innym, tak? To jest bezinteresowna pomoc, można pomóc, to czemu nie?
Ile cała akcja trwa?
Nie wiem, bo z tego, co widzę, to ta krew idzie powoli póki co, ale jak poprzednio oddawałam krew, to z pół godziny, godzina maksymalnie się siedzi, czeka, także spokojnie.
Jesteśmy bardzo zaskoczeni. Myśleliśmy, że frekwencja będzie trochę mniejsza, ale cieszymy się jak najbardziej, że ludzie przychodzą na naszą akcję i chcą oddawać krew. Chcieliśmy razem z Parlamentem Studenckim jakoś te bachanalia rozszerzyć w takie spektrum nie tylko imprez takich do zabawy, ale też imprez bardziej kulturalnych i czy też charytatywnych. Wampiriada to jest takie rozpoczęcie tak naprawdę bachanaliów, bo to jest pierwsze wydarzenie w ciągu tych 2 tygodni. Cieszymy się bardzo, że studenci przyszli tutaj do nas. Nie wiem, czy to wina pogody, która nam się zepsuła i niektórzy nie mogą iść na paradę, no ale tak czy siak jesteśmy bardzo zadowoleni.
Radość na pewno i generalnie człowieka cieszy to, że czekoladę dostaje.
Przeprowadziliśmy do tej pory już 5 edycji. W poprzednich latach byliśmy bardzo zadowoleni z wyników. Tak średnio w ciągu akcji zbieraliśmy około 15-20 litrów krwi. Mamy nadzieję, że w tym roku nasz wynik zostanie poprawiony, że zbierzemy tej krwi jeszcze więcej i będziemy mogli pomóc jeszcze większej ilości osób.